Cześć, siemka, z tej strony Tomi, witam z kanale Sajmon 12. A oto jest odcinek. Odcinek z gry, jaką jest SCP The Secret Laboratory Security Lab. To jest właśnie ta gierka. Pierwsze to jest granie moje. O, nie. Nie. Już na <laughs> początku filmu mały fail. Zginięcie. Dobra, dobra, nie było tematu. Dobra, szukam sobie innego serweru. Ja tam chciałem jakiś oficjalny serwerek. O, dobra, jest, działa. Jakiś oficjalny serwer, tak na początek, później do następnych odcinki, jak będą z tej gry, to tam jakieś... Na razie obserwator. To na razie to... Później to jakieś polskie serwery z Polakami. A na razie jakieś oficjalne tak na początek, bo to moje pierwsza styczność z tą grą. Na razie jestem bardzo, bardzo słaby w tą grę. Oczywiście rola SCP jest najlepsza, ale... Bo może zabijać. Ale dobra, tamtych. I łatwiejsza, moim zdaniem oczywiście. No, na razie sobie poobserwujemy. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. Wbijamy suby. Już nie mówię ile, bo trochę spadło, więc wracamy z nową siłą. Była długa przerwa na kanale, ale wracamy z nowymi seriami, nowymi filmami. Może z nowymi piosenkami. Zobaczymy, co nam przyniesie czas. No, to zmiana to jest nagrywanie teledysków. Ale tam, dobra. Doktorka zabił. Ile jest? 4 SCP! Ja pitole. Został tylko personel klasy D. Kenzong. Jakiś typo.
A gdzie jest ten? To jest ten człowiek chyba. Jedyny personel klasy D. Twoja rola? Represor rebelii chaosu. Pomoc personelowi klasy D w ucieczce, wyeliminuj każdą przeszkodę. No dobra. Musimy wyeliminować każdą przeszkodę. Jesteśmy represorem. To jest moja rola w tej gierce. Musimy pomóc personelowi klasy D w ucieczce. Dobra, lecimy. Lecimy, nie śpimy. Oni się to sam gadają, pierdolą, bez sensu. Dobra, lecimy. O nie. Mr. Bob mnie zabił. Jako SCP-049. O, ile osób było? Ja jako pierwszy zginąłem. Chyba. O, Kenzong już zginie. No już Kenzong zginął. Znowu szybko zginęliśmy. <laughs> Na pitole. No mówiłem, że pierwszy raz to jest moja styczność. Poza nagraniem postaram się trochę pograć. Nauczyć, o co chodzi w tej gierce. A tak na szybko chciałem nagrać odcinek.
Let's get moving then. Oh, fuck.
Oho. SCP jest blisko.
What's happening down there? Go, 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 go. You wouldn't have any 12 gauge on you, right?
No gincie, gincie. Typy.
No tam SCP łazi. O, jest, udało się. Pierwszy SCP załatwiony.
What? What? Oh. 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 I killed him!
Pierwszy SCP załatwiony.
What? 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 I don't. What? What? I don't understand. Who's that low? Oh, fuck. How'd you come
Tu jest SCP jakiś. Zostało jeszcze 3, 4, 5, 6, 7 i 6, nie, to 6 SCP. Został rozpoczęty. SCP wygrywa. Runda dobiegła końca. SCP wygrało. No kiedy będę ja w końcu SCP? Dobra, oczekiwanie na gracza startu rundy wstrzymane, dwóch połączonych. Dobra, to jest ostatnia runda, jaką zagramy i kończymy pierwszy odcinek. Jeśli chcecie więcej, nie będzie dużego progu. 5 łapek w górę, tylko 5 łapek w górę i będzie kolejny odcinek z SCP już niedługo. I już może lepiej mi się uda zagrać, bo to jest moja pierwsza gra. Poza nagraniem dużo sobie pogram w tą grę, żeby się nauczyć. Żeby w drugim odcinku z tej gry być już lepszym graczem. Może uda mi się SCP teraz. Ale jest mała szansa.
Do it.
Jestem SCP. Kąt Chamber. To są placówki. Idź do hallway. Nie wiem, teraz kim jestem.
Zaraz, zaraz. Kim ja jestem? Otwieram sobie drzwi.
So, what SCP is over?
T.
Kim ja jestem? Teraz na kamerach siedzę. To może jestem ochroniarzem? Nie. Brak wystarczającej energii za 3 sekundy. To jest jakiś SCP.
<laughs> Oh wait, I think someone told me.
A nie, piszę tylko SCP, dobra. Dobra, na kamerkach sobie siedzimy. Łatwa rola.
Well,
Please stop.
Ja piszę, jakiś idiota tam jest na tym. Dobra. No to sobie siedzimy na kamerkach. Loose Blues. Ja nikogo tu nie ma.
so, hey,
Na tych kamerach.
you're supposed to shut the door after you go through it, like that. Hello?
To jest otwarte wszystko. S. S. A. Tutaj może.
We don't have a computer, do we?
Did Willy just stop here at Peanut?
O, jest SCP. To jest drzwi? Proszę. SCP. Spotkałem SCP. A jaki brzydki. Kolejny.
Oh, oh, hello, dog.
O, są ludzie.
Thank you.
Dobra, są.
Oh, I almost got stuck in that That would be so unfortunate.
Dobra, rola na kamerach jest łatwa. Chyba nie będę z ich prankował. Chyba gdzie to są? Nie będę z ich prankował.
Get him. Get him, my child. No, not my child. Yeah. Yeah.
Co ty tam gadasz?
You did very well.
Typie. Rola na kamerach jest easy. Dobra, tylko SCP wygrywa.
Quickest SCP win ever.
Okay, yeah, you are a very, very good club. Even though you've only been alive 2 seconds.
Dobra. To byłby koniec tego pierwszego odcinka. Każda gra była w inną rolą, więc to było dobre. Więc jeśli chcecie więcej odcinków, zostawcie 5 łapek w górę pod tym filmem i od razu wlatuje kolejny odcinek. Już bardziej lepiej przygotowany. Oczywiście ta trzecia rola to było bardzo łatwa, jako na kamerach. No, to jest chyba jako właśnie ten ochroniarz, który nie ginie, tylko na kamerach otwiera te drzwi. Dobra, więc to łatwo, ta rola jest najłatwiejsza, tak samo jak ta SCP. Dobra, i to było na tyle. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji, wbijamy suby. Oczywiście 5 łapek w górę to kolejny film. Do zobaczenia, trzymajcie się i narka.